Witajcie, dzisiaj sobie zrobimy rybę w piekarniku. Można powiedzieć, że takie danie piątkowe. Co tutaj nam będzie potrzebne do naszego dania? Na pewno filet z ryby. Ja tutaj mam dorsza czarnego fileta. Tutaj mam trzy plastry, ale na pewno wykorzystam go mniej. Pieprz w ziarnkach, oczywiście będzie świeżo zmielony. Pieprz cytrynowy, idealnie do ryby się nadaje. Sól morską. Tutaj mam jeszcze mrożony, mrożoną natkę pietruszki i mrożony koperek. Oczywiście to wszystko świeże. Jest tylko mrożone. Masło, no i tutaj folia aluminiowa. Wiadomo, co niektórzy powiedzą, no folia, aluminium i tym podobne. No ale przygotowujemy tak, takie dania i takie, można powiedzieć, ryby też są tak przygotowywane, także akurat dzisiaj taki przepis. Właśnie w folii aluminiowej ryba w piekarniku. Najpierw tutaj, jak widzieliście, moją rybę ręcznikiem papierowym trochę osuszyłem, żeby nie była aż taka tutaj, można powiedzieć, mokra. Także trzeba było ją z tych soków, z tego wszystkiego tutaj odsączyć. Kolejny płat to samo robię. Też tutaj właśnie odsączę z tych, z tej, z tych wszystkich soków wody, które ryba tutaj posiada. Będziemy oczywiście dodawać masło, jak widzieliście, żeby właśnie ją, ten smak był trochę lepszy i żeby też ta ryba nie była taka sucha, ale żeby właśnie była bardziej taka soczysta i miękka. Tak jak widzieliście, wykorzystam półtorej płata, akurat ja, bo tyle mi na dzisiaj jest potrzebne na obiad. Także tutaj jeszcze w filetach, jak wiecie, filety nie zawsze są dobrze ofiletowane i zawsze jakieś ości się trafią. Ja to zawsze mam takie szczęście, że zawsze się coś trafi. Tutaj nawet jak się tak przejedzie palcem po tym, tym, tym mięsie tej ryby, to właśnie wyczuwalne nieraz są takie właśnie ości. Chociaż dorsz, dorsz ma takie dość duże ości, także łatwo je tutaj wybrać i wyrzucić jeszcze przed właśnie smażeniem. No ale mimo wszystko, jak będziemy tutaj jeść rybę, to zawsze trzeba jeszcze uważać, bo jeszcze się gdzieś tam może zdarzyć. Teraz tak, świeżo zmielonym pieprzem, następnie posypujemy następnie solą morską No i teraz jeszcze będę posypywał tutaj tym pieprzem cytrynowym. Pieprz cytrynowy naprawdę fajnie się komponuje z rybą, także warto takiego pieprzu użyć. No sól i pieprz to wiadomo, to taka podstawa jest, a pieprz cytrynowy jak gdyby taki, taki fajny kolejny dodatek przy, z przypraw, które są dostępne. Teraz tak, urwiemy kawałeczek folii i będziemy tutaj je zaraz zawijać. Tą każdą, jakby ten kawałek ryby, który wcześniej widzieliście, pociąłem, nie, nie dawałem takiego całego płata, tylko właśnie każdy osobno. Można jakby w jedną, w jedną folię, tą folię aluminiową zawinąć na przykład jeden duży płat, a potem go pokroić na mniejsze. No a ja tutaj zrobię każdy osobno. Czyli najpierw tutaj dałem taki plasterek masła, następnie dodaję koperek i taką, no trochę znowu notki pietruszki, tak troszkę, żeby to jednak na tej, na tej rybie tutaj było i żeby też trochę oddał tego smaku ta zieleninka nasza tutaj. I to wszystko, jak widzicie, zawijam w to nasze, tą naszą folię aluminiową. Właśnie w taki sposób zawijam i tak będę układał na blaszce. Bo jakbyśmy odwrotnie ułożyli, to nasze soki mogą tutaj wypłynąć podczas smażenia. No i tak jak widzicie, tutaj robię z każdym płatem ryby to samo, taką samą czynność, czyli masło, koperek i natka pietruszki. Wszystkie inne przyprawy żeśmy dodawali wcześniej. Zawijam i tak układam i przyrządzam, przygotowuję tutaj tą rybę. Całą rybę już mam przygotowaną. Tutaj na blaszkę układ-, ułożyłem już frytki. Oczywiście frytki mrożone, kupne. No i tak, żeby tutaj wszystko jakby, jak gdyby osobno leżało, żeby się równomiernie wszystko upiekło. E, można powiedzieć, danie takie w miarę szybkie. E, I teraz tak, wkładamy do piekarnika na nagrzanego do dwustu stopni około dwadzieścia do dwudziestu pięciu minut, tak żeby po prostu frytki były już usmażone, dobre, właściwie upieczone, bo to je pieczemy je. Aczkolwiek one są wstępnie zawsze przed smażeniem, przed mrożeniem zawsze podsmażane. Dopiero mrożone, bo surowego ziemniaka niestety, ale nie zamrozimy.
A potem, znaczy zamrozimy, ale potem jak go odmrozimy, to będzie taka, taki kapeć, można powiedzieć. Dlatego wcześniej zawsze i tak trzeba je tak, tak zwanie mówiąc zblanszować. No, czyli wstępnie obrobić, żeby frytki czy ziemniaki można było zamrozić. I tutaj, jak widzicie, już nakładam dwie takie porcje ryby. Do tego właśnie ten sosik też jeszcze tutaj można zawsze dodać. Potem jest jednak to masło i te soki, które puściła ta ryba i te nasze, ta, ta zieleninka. No i teraz dodajemy tutaj frytki i właściwie nasze danie jest już gotowe. Takie, można powiedzieć, dość dietetyczne, chociaż nie do końca, bo frytki są, ale sama ryba naprawdę dietetyczna, fajna, beztłuszczowa, taka niesmażona właściwie, bo to o to chodzi głównie. No to dzisiaj na tyle. Tyle chciałem Wam pokazać. Prosto, prosty taki przepis właśnie na taką rybę z piekarnika. To dzisiaj na tyle. Życzę Wam smacznego. Jeżeli Wam się podobał film, zostawcie łapki w górę. Oczywiście komentujcie film. Jeżeli ktoś jeszcze nie, nie subskrybuje mojego kanału, zachęcam Was do subskrypcji. To dzisiaj na tyle. Dzięki i do zobaczenia w następnym filmie. Cześć.